Kiedy przerywanie ciąży to już zabójstwo. Lekarka z Oleśnicy dokonała aborcji w 9. miesiącu życia dziecka. Zabieg oburzył wielu, nie tylko parlamentarzystów, nie tylko przeciwników aborcji, ale także lekarzy. Polski Związek Lekarzy Ginekologów i Położników zwrócił się do minister zdrowia z prośbą o interpretację przepisów i wskazuje tam wprost, kiedy dziecko może samodzielnie przeżyć poza organizmem matki, nie mówimy już o aborcji. Jak to wygląda zgodnie z literą prawa i jakie konsekwencje czekają lekarkę? Dzisiaj sprawdzam. Prawo do życia czy prawo do aborcji? Lekarze wprost zaprzeczają faktom.
Co rozumiesz przez legalizował aborcję?
Marihuany. To znaczy, że będzie... Napisze, tak jakby zrobi papier, że dziecko będzie zdrowe, zrobi papier, że to zagraża zdrowiu, a nie będzie zagrażało zdrowiu matki. Bo matka po prostu z jakiejś przyczyny, na przykład socjalnej, społecznej, chce tą ciążę rozwiązać. Nie boisz się, że takie nadużycie może się pojawić?
Znaczy mówisz o takiej sytuacji, że jest zdrowa ciąża i psychiatra wypisuje takie zaświadczenie, tak?
Tak.
Ale tak jest. Tak się dzieje.
Szpital w Oleśnicy, niedaleko Wrocławia. Lekarka wykonała aborcję w 9. miesiącu ciąży. Dla Gizeli Jagielskiej na klauzulę sumienia nie ma miejsca.
I czy uważasz, że jest w ogóle na jej miejsce w polskiej ochronie zdrowia?
Kobieta może mieć 1000 różnych powodów, dla których dokonuje i chce dokonać tej aborcji i dla mnie jako dla lekarza, ja nie jestem osobą, która by miała to oceniać, wnikać i tak dalej.
Okej.
Mnie to po prostu nie interesuje.
Lekarka wstrzyknęła chlorek potasu nienarodzonemu dziecku, bo zdiagnozowano u niego ciężką wadę, wrodzoną łamliwość kości, ale nie musiało się tak skończyć.
Do wysokospecjalistycznego szpitala do wtedy postępuje. Tu też rodzą się, jeżeli wcześniaki.
Pacjentkę konsultował profesor Piotr Sieroszewski, kierownik Kliniki Medycyny Płodu i Ginekologii Uniwersytetu Medycznego w Łodzi oraz prezesa Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników. Stwierdził on, że dziecko było w stanie funkcjonować i zaproponował cesarskie cięcie oraz objęcie noworodka specjalistyczną opieką pediatryczną. Polskie Towarzystwo Ginekologów i Położników wystosowało do minister zdrowia Izabeli Leszczyny pismo z prośbą o jasne wytyczne dotyczące przerywania ciąży po 24 tygodniu, kiedy płód jest potencjalnie zdolny do życia, ale zagrożone jest zdrowie lub życie kobiety.
Po osiągnięciu przez płód zdolności do samodzielnego życia poza organizmem matki i po zaistnieniu przesłanki w postaci zagrożenia życia lub zdrowia matki, zabieg przerywania ciąży, jakkolwiek legalny, nie może jednak polegać na celowym uśmierceniu płodu. W przeciwnym razie zachowanie lekarza przeprowadzającego zabieg może podlegać ocenie w świetle artykułu 152 paragraf 3 kodeksu karnego, zgodnie z którym kto za zgodą kobiety przerywa jej ciążę, gdy dziecko poczęte osiągnęło zdolność do samodzielnego życia poza organizmem kobiety ciężarnej, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 9.
Matka 9-miesięcznego Felka przystała na zabieg w Oleśnicy. Gizela Jagielska nie widziała przeciwwskazań.
Natomiast trzeba też zaznaczyć, że jeżeli to jest aborcja, to wcześniej, jeżeli ciąża jest zaawansowana, Stosujemy chlorek potasu. Akurat w Polsce najczęściej jest to chlorek potasu, gdzie indziej jest to czasem digoksyna, czyli substancję, która zatrzyma serce płodu.
Jak to możliwe? W sprawie piętrzą się wątpliwości, a sama ginekolog jasno wyraża w sieci swoje poglądy związane z aborcją. Ginekolog aktywnie działa w organizacjach proaborcyjnych. Miała też zachęcać inne pacjentki do aborcji, nawet jeśli nie było do tego powodów.
Jeżeli mówimy o przepisach, obowiązujących przepisach, przepisach, które zostały wprowadzone w sposób demokratyczny, w sposób prawidłowy, czyli w ramach głosowania Sejmu, następnie konsultacji w Senacie, podpisu prezydenta, to rzeczywiście jest taka sytuacja, że prawo dopuszcza przerwanie ciąży i tutaj mówimy o ustawie o planowaniu rodziny. W określonych sytuacjach, prawda, to przerwanie ciąży jest dopuszczalne, natomiast w żadnym wypadku prawo nie mówi o takiej sytuacji, która zadziała się w Oleśnicy, że prawo dopuszcza celowe zabicie dziecka. Absolutnie nie.
Polskie prawo dopuszcza aborcję, ale nie zabijanie człowieka, który może samodzielnie przeżyć. Jeśli matka nie chce lub nie może zająć się dzieckiem, ma prawo zostawić je w szpitalu, oddać do okna życia lub bezpośrednio do adopcji. Ale furtki otwierane przez o zgrozo samo Ministerstwo Zdrowia w porozumieniu z Donaldem Tuskiem doprowadziły do sytuacji, kiedy lekarze nie obawiają się już aborcji nawet w 9. miesiącu życia dziecka. Edyta Hołdyńska, Republika.